Dzień dobry, witamy ponownie. Karolina Rudnicka, nauczycielka jogi, i Maciek Rudziński. Jesteśmy z Katowic, ze studia jogi z Liceum Mickiewicza. Przedstawimy trzy ćwiczenia proste, dostępne dla wszystkich, również dla ludzi, którzy nie ćwiczą jogi, na odprężenie, szczególnie właśnie dolnych pleców i rozciągnięcie nóg. A więc zaczniemy od prostej pozycji przy ścianie. Więc ustawiamy się od ściany na długość tułowia i rąk. Stopy są na szerokości bioder. No i staramy się uformować taki kąt prosty, rozciągając tyły nóg, wydłużając się z bioder, wydłużając boki ciała, wyciągając ręce. Następnie oddalamy troszkę dłonie od siebie, zachowując tą samą wysokość dłoni, tak żebyśmy mogli jeszcze troszeczkę się wyciągnąć do ściany. Powracamy do punktu startowego. I dość. Dobrze, i teraz przejdziemy do pozycji psa. Więc wyciągamy, wydłużamy boki ciała, ręce. Ustawiamy ręce na szerokości maty, szeroko palce. I teraz podnosimy się, formułując taki piękny trójkąt geometryczny. Z rąk wydłużamy, wyciągamy boki ciała, oddalamy miednicę jak najdalej w tył. Rozciągamy tyły nóg i schodzimy piętami możliwie jak najniżej. W jodze kochamy psa. Jest to pozycja, którą robimy tak często, jak się da, z korzyścią niezwykłą dla całego ciała. Wracamy, uklękniemy z powrotem, wyciągniemy się do przodu i podniesiemy. I teraz trzecia pozycja. Potrzebujemy podpórki pod ręce, a więc mogą to być takie klocki. Stajemy w rozkroku. Stopy są w linii Twoich bioder. I teraz zachowując prosty tułów, proste plecy, powoli schodzimy w dół, opierając ręce na klockach. Nogi są nieporuszone, pięty w linii pośladków. Wyciągamy boki, wyciągamy przód tułowia. I jeżeli będziecie mieli jeszcze możliwość ruchu, opuszczamy klocki niżej i kontynuujemy wydłużanie boków i przodu ciała. Wydłużamy tył szyi. Oddychamy spokojnie w pozycji.
I wracamy. Klocki dajemy na pion. I teraz tutaj dość ważny jest ten powrót, żeby nie szarpnąć ciałem w tym rozkroku. Fastrygujemy, czyli fastryga, palce pięty, palce pięty, palce pięty i opuszczamy. Podnosimy się w górę. Dziękuję, to tyle. Zapraszamy do naszego studia www.yogastudio.com.pl.